Za to wideo pewnie dostanę kilka unfollow, ale i tak to powiem. Czas obalić pewną utrwaloną teorię. Dzieci nie powinny na co dzień pić wody ani z bidonów ze słomką, ani z bidonów z dzióbkiem. Dlaczego? Bo prawidłowe przełykanie płynów odbywa się tylko wtedy, kiedy pijemy z naczyń otwartych. No ale co jest takiego złego w tych słomkach i w dzióbkach, skoro logopedzi się tak czepiają? Otóż same słomki i same dzióbki nie są takie złe, ale technika picia już tak. Uwierz mi, rodzicu, że nie jesteś w stanie kontrolować podczas picia napojów przez dziecko, czy dziecko nie wkłada słomki lub dzióbka między zęby lub na język. A jeśli tak robi, to utrwala nieprawidłowe ruchy języka, co ma ogromne znaczenie, szczególnie w wycofywaniu seplenienia międzyzębowego. A picie z naczyń otwartych to profilaktyka logopedyczna niemal za darmo. Kupujesz bidon dla swojego dziecka, no to kup bidon otwarty. Koniecznie. Jeśli chcesz, bym zbadała nawyki Twojego dziecka, koniecznie zapisz się na konsultację. Link w opisie.